Szczęście. Dziwna kombinacja okoliczności, która jednych otacza częściej, a innych omija szerokim łukiem. Ale tak naprawdę każdy z nas je posiada w jakimś stopniu. Czym właściwie jest szczęście? To nic innego jak prawo przyciągania w działaniu. Niektórzy nazywają je intuicją. Inni szóstym zmysłem. W rzeczywistości każdy z nas posiada tę zdolność zwaną postrzeganiem pozazmysłowym, z angielskiego E S P. Extrasensory Perception. Niektórzy mają jej w sobie mnóstwo. Inni ledwie odrobinę. Wyobraź sobie, że rzucasz monetą tysiąc razy, zawsze typując orła. Prawo prawdopodobieństwa mówi, że połowa rzutów wypadnie na orła, a połowa na reszkę, pięćset do pięciuset. Ale osoby, które mają wyjątkowo silną intuicję, nazwijmy ich szczęściarzami, mogą uzyskać sześćset orłów i tylko czterysta reszek. Z kolei osoby z negatywnym E S P, czyli ci, którzy przyciągają pecha, uzyskają odwrotny wynik, czterysta orłów i sześćset reszek. To nie magia. To program umysłu. A dziś wykonasz skok kwantowy do tej wersji siebie, która posiada intuicję, która prowadzi do szczęścia. Poznasz swojego szczęśliwego bliźniaka, alternatywne ja, które ma w sobie naturalną łatwość przyciągania okazji, zbiegów okoliczności i sprzyjających warunków. W kolejnej medytacji skontaktujesz się z tym aspektem siebie, by poczuć, jak to jest mieć szczęście po swojej stronie i zacząć je świadomie przyciągać.